Hej kochani, witam Was serdecznie w nowym filmiku. Tak, jestem bez makijażu, ale to nie bez powodu, ponieważ właśnie będziemy się malować. To znaczy ja będę, a Wy będziecie mi tutaj dotrzymywać towarzystwa. Mój kąt jest taki, troszeczkę jestem pod kątem. Tutaj mi coś tam powyskakiwało, ale to szczegół. Pod kątem jestem, no bo to wiecie, no nie jest to takie, nie jest to taki makijaż, że tak powiem, profesjonalny, tylko taki na luzie filmik, żebyśmy sobie porozmawiali, a ja w międzyczasie właśnie sobie zrobię makijaż. Niedawno, wiecie, miałam zamiar się pomalować, ale stwierdziłam, będę tutaj się patrzyła, ok, bo tutaj mam lusterko, ale stwierdziłam, że zaraz, dawno nie było na moim kanale filmiku z makijażem, jak się maluje, no i sobie zrobię taki filmik, no taka pogadanka przy makijażu, wiecie o co chodzi. No, więc jak pomyślałam, tak właśnie robię. Powiem Wam szczerze, że już to nie jest to, co kiedyś. Przy dwójce dzieciach, przy nieprzespanych nocach mam takie worki pod oczami mi się porobiły, słuchajcie, że teraz pod kątem widać to tutaj w kamerze. No. No cóż, życie, życie matki, życie rodzica, życie dorosłego. Tutaj. No więc tak, mam... Zaraz będę musiała umyć ręce. Tak, ostatnio nakładam raz podkład gąbeczką, raz palcami, teraz sobie nakładam palcami. U mnie to różnie bywa. Ale ostatnio mam taką przesuszoną cerę, że ten podkład średnio wygląda na mojej buzi. Muszę jakiś krem sobie ogarnąć, taki wiecie, na teraz, na te zimniejsze dni, co tak dobrze mi nawilży tą twarz, bo mam troszeczkę suchą. Jednak te kremy, ten krem, co używam sobie na co dzień, mało sobie radzi z tą pogodą. Mam fajny korektor. Ostatnio Wam nie pokazałam, jak się malowałam w poprzednim filmiku. Mam fajny korektor z Evelina. Z Eveline. Nie z Evelina, tylko Eveline. Korektor pod oczy z kwasem hialuronowym, niwelujące cienie i oznaki zmęczenia. To coś dla mnie. Koryguje niedoskonałości, rozświetla i nawilża. Dostałam w takiej od teściowej. Dziękuję bardzo serdecznie. Ja mam kolor wanila.
Widać? Zoomuję, nie zoomuję? 02A Light Vanilla i jest dla mnie to idealny odcień. Dziękuję bardzo serdecznie teściowej, bo jest dla mnie bardzo dobry i jak na przykład będę w Polsce, to chyba się zaopatrzę w niego, choć powiem Wam, że niby on ma te 15 ml, ale jest bardzo wydajny. No chyba że jeszcze sobie zobaczę coś z naszej oferty z FM-u, jakiś fajny korektor. No zobaczymy, może się pokuszę w zasadzie wypróbować coś nowego, zawsze to coś. Zazwyczaj tak jest, że jesteśmy przyzwyczajeni do swoich stałych kosmetyków, prawda, swoich stałych produktów i nie jesteśmy otwarci na nowe, bo wiecie, po co coś nowego sprawdzać, jak już jesteśmy przyzwyczajeni, mamy swoje sprawdzone produkty, kosmetyki. No ale no zobaczymy, może ja się pokuszę i sprawdzę coś nowego. Zaraz do Was wracam, wklepałam pod oczy. Ten kąt, <laughs> powiem Wam, że jak tak patrzę, to ten kąt naprawdę, te światło to mi podkreśla tutaj te worki, wiecie? Ale nikt nie jest doskonały, niestety albo stety. Ja się z tym godzę i ja wiem, że kiedyś będę miała jeszcze więcej marszczek na twarzy, to jest normalne. I tyle, no. Jestem tylko człowiekiem, mam oznaki zmęczenia, potem na pewno będę miała oznaki starzenia. Co tutaj dużo mówić, no wyglądam jak wyglądam, tak? Taka się urodziłam, taka jestem. No, to znaczy worki pod oczami nie są od urodzenia, ale mówię tak ogólnie, całościowo, że każdy jest jaki jest, każdy się urodził tak, jaki się urodził i powinien siebie akceptować takim, jakim jest, bo to jest najważniejsze, żeby się czuć dobrze w swoim ciele. Ja się bardzo dobrze czuję w swoim ciele i jest mi z tym dobrze, a to, że mam tutaj worki pod oczami, to tylko wyłącznie też dlatego, że mam dwójkę wspaniałych dzieci i to są oznaki właśnie, że jestem mamą. Idę umyć rączki i zaraz do Was wracam. Już jestem, mam tutaj kawę, to znaczy Inkę sobie zrobiłam, kawę zbożową. Mąka ziemniaczana teraz na twarz. No. Także tego. Co tam? Stwierdziłam też ostatnio, że powinnam raczej do Was więcej mówić, więcej rozmawiać. Bardziej to jest taki monolog, no ale więcej mówić do kamery, bo dostaję czasami zadyszki. Mam za duży natłok myśli, za dużo chcę powiedzieć, a nie nadążam. Wiecie, o co chodzi, nie? Więc muszę sobie wypracować Nie tyle co słownictwo, ale ton głosu. Starać się, żeby tak nie krzyczeć, mówić spokojniej, trochę wolniej, nie śpieszyć się. No, także... No, a co do mam, że jesteśmy mamami, więc akceptujmy się, kochani, takimi, jakimi jesteśmy. I tyle, bo nic z tym nie zrobimy, no chyba że mamy kupę pieniędzy i możemy sobie wydawać na różne operacje plastyczne, naciąganie, niwelowanie, wiecie, i te sprawy. Jak ktoś lubi być bardziej naturalny, tak jak ja, no to powinien akceptować to, że taki jaki jest, godzić się z tym, że czas płynie dalej, że nie stoimy cały czas w miejscu, nie jesteśmy młode, chociaż nie powiem, że wiecie, na swój wiek nie wyglądam jakoś źle, bo mam 3 dychy, ponad troszeczkę i no nie wyglądam źle, tak skromnie mówiąc. Jednak powinniśmy naprawdę siebie akceptować i dobrze się czuć w swoim ciele. Taka prawda. Słuchajcie, teraz albo Was przyspieszę, albo zaraz do Was wrócę, bo muszę sobie zrobić brwi i nie będzie mi wygodnie tutaj, bo mam za daleko lusterko, muszę sobie przybliżyć i zaraz się widzimy. Dobra, wydaje mi się, że w miarę okej, w miarę równo to wszystko wyszło. Ja dzisiaj zawsze tak używam sobie tych cieni do brwi, ale dzisiaj sobie użyłam kredki. No i tego bajera takiego. Więc tak. To, że jesteśmy też mamami, powinniśmy zadbać nie tyle, kochani, kochane, co o wygląd, ale o swój rozwój osobisty. Tak, i tutaj zachęcam Was też do obserwowania mnie na Instagramie, bo oprócz treści wesołych, takich z humorem, znajdują się też poważne, bardziej treści motywacyjne, żeby coś zrobić ze swoim życiem, jakiś kierunek obrać, wiecie, jakieś porady i oczywiście no też trochę moje takie życie, wiecie, prywatne. Teraz muszę sobie zrobić kreskę. Zdaję sobie z tego sprawę, że ten makijaż może być bardziej nie taki makijaż, filmik mniej wartościowy, ale poczekajcie, już dokończam się malować, już ostatni etap, tylko tusz do rzęs i zaraz sobie też porozmawiamy, tak wiecie, bardziej, bo z tego, co teraz widzę, to ciężko mi się w ogóle skupić, wiecie, maluję się i gadam, nie mogę się skupić, nad tym, co chcę powiedzieć, co Wam chcę przekazać. I najpierw muszę dokończyć makijaż, a później do Was parę słów jeszcze powiedzieć. Jak widzicie, za moimi plecami mój towarzysz życia wiernie zawsze jest. On cały czas. Słuchajcie, jak on zobaczył, że ja niosę już statyw, ten kijek i telefon pod pachę z kubkiem kawy, on już wiedział, że ja idę nagrywać, słuchajcie, od razu wstał ze swojego posłania i przyleciał za mną, nie? Nie wiem, on lubi chyba słuchać, jak ja rozmawiam, chyba lubi słuchać mojego głosu. Nie wiem, albo po prostu lubi ze mną siedzieć, tutaj być. Mamy to, skończyłam, kochani, jeszcze tylko szminka na ustach i koniec mojego całego makijażu. Jeszcze sobie lubię czasami, wiecie, rozświetlacza trochę dać i bronzera, jednak dzisiaj nie czuję takiej potrzeby, dzisiaj sobie to daruję. Zawsze wyjdę poza kontur. No więc tak, kochani, rozwijajmy się, bo rozwój osobisty jest bardzo, bardzo ważny. Ja dzisiaj od samego rana, słuchajcie, oglądałam bardzo wartościowe filmiki na YouTubie, ale planuję kupić sobie książkę teraz, jak będziemy w Polsce. Zajdę do Empiku albo zamówię na Allegro i słuchajcie, pierwsza książka, jaką zamówię, będzie... Nie, nie powiem Wam. Nie powiem Wam, jaka będzie, ja Wam pokażę w filmiku, jaką kupiłam. Potrzymam Was trochę w niepewności, moi drodzy. Tak, więc Paulinka nie tylko czyta same trailery, thrillery, jak to się mówi, trailery, ale także książki bardziej wartościowe, takie uczące. Bo to mnie też interesuje, <clears throat> przepraszam, i chciałabym to też bardziej, jeszcze bardziej zgłębić. Te wszystkie motywujące rzeczy, treści w internetach, w internecie treści coachingowe, filmiki, książki, wiecie, ten rozwój cały osobisty, to też jest wszystko ok, ale też nie popadajmy w paranoję. Nadmiaru wiedzy też trzeba odpocząć od tej wiedzy, bo potem zapętlimy się tak, że skończy się na tym, że będziemy tylko słuchać, tylko oglądać, słuchać i nic z tym nie zrobimy. A to trzeba coś robić, słuchajcie, robić coś w tym kierunku, posłuchać, przemyśleć, przetrawić to i wziąć się za robotę, zaczyny, po prostu zaczyny. No i tyle, no. Praktycznie tak, nudzę cię, on tutaj ziewa. No, <laughs> ojejku, nie widać jego noska, ładny nosek masz. Ja się, kochani, cieszę, że jesteście tutaj już was, znaczy ja się cieszę, że jest was już tutaj 500.
Że mam na koncie 500 subskrybentów. Dobrze wymawiam? Wiadomo, o co chodzi i z tego, co widzę, liczba pomalutku jeszcze rośnie w górę. Bardzo Wam za to dziękuję. Mam nadzieję, że cały czas jesteście ze mną, że nie kończy się tylko tam, wiecie, na subskrypcji, ale też i oglądacie mnie, że miło Wam się przede wszystkim mnie ogląda, słucha, wracacie do moich filmików. Jestem bardzo zadowolona z tego i kochani, chciałabym Wam przypomnieć, że dążymy do 1000. Jest to moje takie marzenie, żeby Was było z 1000. Za każdą subskrypcję bardzo dziękuję. Cieszę się, że zaczynamy tworzyć fajny kanał. Już go tworzymy, bo to też Wy go tworzycie. I no fajnie będzie, jak będzie nas ten 1000, będzie nas więcej. No i oczywiście bez Was nie uda mi się to, więc zachęcam Was, kochani, do subskrypcji mojego kanału i do polubień moich filmików, jeżeli Wam się podobały. Dajcie znać, jakie treści byście chcieli obejrzeć. Komentujcie śmiało, jeżeli nie, to piszcie w wiadomościach prywatnych na Instagramie. No kochani, dobra, będę kończyć, bo tak gadam, a ja nawet nie wiem, czy Wam się podoba moje gadanie. Chociaż fajnie tak sobie porozmawiać tak do kogoś i tak troszeczkę takich mądrych słów powiedzieć, nie tylko same głupoty, wiecie, o co chodzi. Ale tak nie miałam w ogóle, jeszcze naleśniki mnie czekają, bo ciasto już rozrobiłam. I teraz właśnie jak skończę nagrywać, idę dziewczynom zrobić naleśniki. Planuję zrobić naleśniki z jabłkiem. Na masełku je podsmażę, w kosteczkę drobno posiekam jabłuszko, podsmażę na masełku, czy podduszę, tak się bardziej fachowo mówi, kulinarnie i bardziej podduszę jabłuszko na masełku. Dodam jeszcze, potem jak wystygnie, to dam takiego serka wiejskiego, naturalnego, można z twarogiem, ale ja nie mam, posiadam serek wiejski, więc zrobię z tym serkiem, zamieszam to wszystko. No i w te naleśniki pozawijam, na wierzchu jeszcze troszeczkę nutellą zasmaruję i mają pyszne, pyszne drugie śniadanko. Ja oczywiście też skubnę na pewno ze dwa, spróbuję, zjem, bo mam też smaka. I ten, no aha, i jeszcze nie dokończyłam. Dzisiaj w ogóle nie miałam w planach nagrywać, słuchajcie, żadnego filmiku. Poszłam do łazienki, chciałam się malować, mówię, czekaj, nagraj filmik. Dawno nie było. Wyjęłam telefon, statyw i oto jestem. Jest filmik na spontanie, słuchajcie, i nawet nie planowałam tego tematu z Wami poruszać. To wszystko poszło naturalnie i bardzo się cieszę za to. Mam nadzieję, że w trakcie montażu, już widzę 17 minut gadam. Mam nadzieję, że w trakcie montażu nie będę musiała dużo go przycinać, wycinać, tych moich zająknięć albo jakichś zawiech, więc od razu po naleśnikach dziewczyny zjedzą naleśniki.
A ja zabieram się za montowanie tego filmiku i postaram się, żebyście już jeszcze dzisiaj go zobaczyli. Taki mam ambitny na dzisiaj plan. Wiadomo, jeszcze później pójdziemy na spacerek. Dzisiaj jest ładna pogoda, słuchajcie, u nas. Zaczyna świecić ładnie słoneczko, wychodzi zza chmur. Jest 8 stopni dzisiaj. Dzisiaj ma być ogólnie 8 stopni na plusie, z czego się bardzo cieszę. No i tyle, kochani. Zachęcam Was jeszcze raz. Subskrybujcie mój kanał i zachęcam Was do obserwowania mnie na Instagramie. Kochani, trzymajcie się cieplutko. Jeżeli macie może jeszcze jakieś tematy, żebym Wam opowiedziała o czymś z mojego punktu widzenia, jak to na przykład u mnie coś wygląda, co na dany temat myślę, uważam, to dajcie znać w komentarzach, piszcie śmiało, a ja będę nagrywać takie dla Was filmiki, jeżeli oczywiście lubicie, jak do Was mówię, jak do Was coś opowiadam. Myślałam też zrobić serię typu, nie wiem, Chwila z Paulą, Kawka z Paulą. Ej, ojejku, kichnę, ale mnie w nosie zakręciło, słuchajcie. Coś tego typu. Wiecie, seria takich właśnie pogadanek i w ogóle. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, kochani. Trzymajcie się cieplutko. Dzięki Wam. Dziękuję jeszcze raz za dotychczasowe subskrypcje i życzę Wam miłego dnia. Ja lecę robić naleśniki, później montować ten film, żebyście jeszcze dzisiaj go obejrzeli. No i potem lecę na spacerek. Na razie, kochani.